Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, dzisiejszym. Myślę, że dość ciekawym, szczególnie dla początkujących preppersów. trzynaście rzeczy, które początkujący preppers bardzo często pomija. Więc oglądajcie i wasza trzynastka tym razem będzie szczęśliwa, bo nie popełnicie tych błędów. Zapraszam na film. Rozpoczynamy odliczanie trzynastu pułapek preppersa. I numerem jeden jest unikaj impulsywnych zakupów na trudne czasy. Przygotowanie na trudne czasy wymaga dość wnikliwej analizy tego, co jest nam na co dzień potrzebne. Kupowanie impulsywne na ostatnią chwilę lub rzeczy, których w dłuższej perspektywie nie planujemy użyć, jest po prostu wywalaniem pieniędzy w błoto. Dokładnie przeanalizuj, co kupujesz, do czego ma Ci się to przydać, no i najlepiej używaj tego na co dzień, tak żeby wiedzieć, jak co działa i co do czego jest używane. Numer dwa. Skupiaj się na sytuacjach, które mogą wystąpić w Twoim otoczeniu. Bycie preppersem nie polega na przygotowaniu się na zagładę, a raczej przygotowaniem na sytuacje, które mogą wystąpić w naszym bezpośrednim otoczeniu. Brak prądu, powodzie, śnieżyce, no teraz jeszcze dość popularne naokoło, niestety tak można powiedzieć, konflikty zbrojne. Dokładnie przeanalizuj sytuację, jaka jest wokoło Ciebie i dostosowuj swoje działania prepperskie tak, aby w razie wystąpienia trudnej sytuacji pozwoliły Tobie, Twojej rodzinie dalej normalnie funkcjonować do czasu powrotu do normalności. Numer trzeci. Preppers to nie chomik. Nie kupuj wszystkiego, co uważasz, że przyda się na później. Przyda się, to nie tutaj. Nie zagracaj mieszkania, domu niepotrzebnymi rzeczami, które uważasz, że przydadzą się kiedyś w przyszłości i pomogą nam przetrwać kryzys. Mm, nie zawsze. Planuj i używaj na bieżąco większości rzeczy, które posiadasz lub które kupujesz. W innym przypadku to niepotrzebne wydawanie pieniędzy. Jak już musisz coś kupić, to zawsze przydatne będą stacje ładowania z jakąś małą fotowoltaiką, żeby wytworzyć prąd elektryczny do zasilenia swoich urządzeń w domu, lub mała kuchenka, mała gazowa, taka turystyczna, do tego, żeby przygotowywać jedzenie, które zapewne w jakiś tam sposób kumulujesz u siebie. Obejrzyj filmy, które przygotowałem na ten temat, linki masz w opisie.
Numer czwarty. Sprawdzaj swoje zapasy. Okresowo sprawdzaj swoje zapasy, szczególnie jedzenie, czy nie uległo degradacji, zepsuciu lub nie zostało zaatakowane przez jakieś robaki, myszy i inne stwory, które mogą buszować w twojej szafkach lub ewentualnie w garażu, w zależności gdzie przechowujesz swoje jedzenie. Nie dopuszczaj do tego, aby to jedzenie uległo zniszczeniu lub przedawnieniu, więc staraj się rotować to jedzenie i zużywać je na bieżąco, zanim kupisz kolejne. Numer piąty. Moi drodzy, bardzo istotny, dbaj o zdrowie. Planujesz ewakuację, jak będzie taka potrzeba? Super, ale czy jesteś w stanie przejść dziesięć kilometrów z plecakiem na plecach? I z dziećmi na przykład obok ciebie? Dbaj o zdrowie na co dzień. Nie czekaj na wystąpienie trudnych problemów zdrowotnych, regularnie wykonuj badania, naprawiaj uszkodzone zęby, bo jak ząb zacznie boleć w kryzysie, gdzie nie będzie na przykład lekarza, który będzie w stanie ci go wyleczyć, no będzie wielkie larum. Więc nie czekaj na ostatnią chwilę z tym, żeby zadbać o swoje zdrowie. Co jest też bardzo istotne, zadbaj o odpowiednie leki dla osób starszych, które w rodzinie wymagają opieki. Zapas odpowiednich materiałów prozdrowotnych zaoszczędzi Tobie problemów w przyszłości. Numer szósty. Planuj z wyprzedzeniem. Nie czekaj na ostatnią chwilę z planowaniem swoich zachowań, gdy coś się wydarzy. Zaplanuj swoje akcje, na przykład jeśli potencjalnie będziesz musieć się ewakuować, to gdzie pójdziesz, co zabierzesz. Miej plan awaryjny, on jest bardzo istotny. Przygotowanie na przykład awaryjnych plecaków może pomóc w szybkiej ewakuacji, jeśli będzie to konieczne. Numer siódmy. Za dużo teorii, za mało praktyki. Ludzie bardzo często teoretycznie podchodzą do przygotowań na trudne czasy. Samo oglądanie materiałów opowiadających o tym, jak przygotować posiłek z prostych składników, nie oznacza, że samodzielnie będziecie w stanie to zrobić. Zróbcie to samodzielnie. Sprawdźcie, czy rzeczywiście Wam to wychodzi i nie macie z tym problemów. Myślisz o uprawie jedzenia, masz masę nasion, które będziesz nagle uprawiał, żeby mieć warzywa i owoce w trudnych czasach, a nigdy nie zasiałeś nawet czegokolwiek do doniczki, no to taka teoria nie za bardzo Ci to pomoże, bo nie wiesz, w jaki sposób pielęgnuje się tego typu warzywa i owoce. Więc zacznij działać i wdrażać praktyczne działania w swoim domu tak, aby mieć pewność, że potrafisz to zrobić i co najważniejsze, efekty są takie, jakich w teorii oczekiwałeś.
Numer osiem. Za mało wiedzy o przechowywaniu jedzenia. Bardzo często bywa, że początkujący prepersi kupują wiadra z jedzeniem, które wytrzyma dwadzieścia pięć lat, nie wiedząc nawet, jak to smakuje. Przeanalizuj dokładnie to, co jesz na co dzień i planuj zapasy tak, aby dostarczały Tobie i Twoim najbliższym odpowiedniej ilości kalorii, wartości odżywczych i oczywiście smakowych. No nie je-, chcesz jeść byle czego wtedy, gdy rzeczywiście Twoje morale będzie potrzebowało dobrego jedzenia. Jak już kupujesz sto kilogramów ryżu, pomyśl o przyprawach, o sosach, tak aby umieć z tych produktów skomponować w miarę praktyczny i pożywny i oczywiście smaczny posiłek. Wiedza o przetwarzaniu jedzenia jest też bardzo istotna. Zapasy kiedyś się skończą i możliwe, że trzeba będzie szukać jedzenia na zewnątrz lub samemu je wyprodukować, więc to też weźcie pod uwagę. Numer dziewiąty. Nie marnujcie jedzenia. Jeśli przy przeglądzie zapasów zobaczysz przeterminowane jedzenie, nie wyrzucaj jego bez przemyślenia i sprawdzenia oczywiście, czy rzeczywiście jest już zepsute i nie jest w stanie no, zostać skonsumowane. To, że data już minęła, nie oznacza, że jedzenie w puszce lub na przykład słoiki z przygotowanymi, e, jakimiś sosami są już od razu do wyrzucenia i są niezdatne do spożycia. Bardzo często, nawet kilka lat, e, po przeterminowaniu, one dalej będą zdatne do zjedzenia, może nie będą miały tyle wartości odżywczych, co na początku w tym terminie, jaki producent dał, ale dalej będą mogły zostać spożyte. Oczywiście sprawdź, czy puszki nie są wydęte, otwórz je, zobacz, czy nie ma żadnych jakichś tam pleśni lub akcji, e, w tym jedzeniu, które znajduje się czy w słoikach, czy w puszkach. Jeśli dziwny jest zapach, oczywiście tego nie jedz, ale jeśli wygląda dokładnie tak, jak otwierałbyś, otwierałabyś świeżą puszkę, myślę, że śmiało możesz to jeść. Numer dziesięć. To jest bardzo istotne i często pomijane przez początkujących preppersów. Nie zapominaj o sanitariatach i higienie. Jedzenie i picie to jeden temat. Inny, często pomijany, to dbanie o higienę osobistą. W przypadku potencjalnej katastrofy ten temat nabiera naprawdę na wadze. Czystość wokoło ciebie, czyli plan, jak pozbywać się nieczystości, powinien znaleźć się na twojej liście. Powinieneś mieć oczywiście odpowiednie materiały, które pozwolą ci tą czystość zachować. Jeśli jesteś zainteresowany tematem, obejrzyj mój film o higienie w czasie kryzysu. Link w opisie. I co najważniejsze, przetestuj to wiadro, które ma zastąpić ci kibelek przed potencjalnie trudną sytuacją.
Numer jedenasty. Zadbaj o bezpieczeństwo swojego domu. Zadbanie o relatywne bezpieczeństwo swojego domu lub mieszkania i zapasów oczywiście jest bardzo istotne. Nie opowiadaj naokoło, że masz duże zapasy i w takim, i w takim miejscu, dokładnie precyzując, gdzie one się znajdują. Co jest pewne, ludzie, którzy to usłyszą z Twoich ust, przyjdą do Ciebie w pierwszej kolejności wtedy, gdy im będzie tego brakować. No i będziesz miał duży problem. W miarę możliwości prawnych zadbaj o ochronę swojego domostwa tak, aby w przypadku potencjalnego ataku na Ciebie móc się jakoś obronić i poradzić sobie z napastnikami. Numer dwanaście. Włącz w przygotowania rodzinę i bliskich przyjaciół. Nie działaj samodzielnie. W swoje przygotowania prepperskie włącz rodzinę i bliskich zaufanych przyjaciół. Samotny wilk nie przetrwa. W grupie większa siła i większa wiedza. Nie myśl, że masz wszelką kompletną wiedzę i umiejętności praktyczne, aby przeżyć. Pamiętaj, co dwie głowy to nie jedna. Numer trzynaście. Nie przesadzaj. Nie żyj tylko i wyłącznie przygotowaniami na trudne czasy. Nie zapominaj, aby utrzymać balans w życiu codziennym. Nie możesz żyć w ciągłym stresie, strachu, że ciągle ci czegoś brakuje i gdy wydarzy się coś złego, no to nie przeżyjesz, bo ci czegoś będzie brakować. Również ciągłe oczekiwanie trudnych czasów i tragedii, żeby sprawdzić swoje możliwości przeżycia, może sugerować, że masz problem i to duży problem. Bycie preppersem powinno stać się naturalnym zachowaniem, a nie psychozą strachu. Weź to pod uwagę. To tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że te trzynaście okaże się dla Was szczęśliwe i weźmiecie pod uwagę te porady z dzisiejszego odcinka. Życzę Wam bezpieczeństwa, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.